Czerwonej co wczoraj, nie?
Dorwały się gwiazdy, dorwały się gwiazdy. I co tu się będzie działo?
Ale po prostu ja jestem w szoku.
O, słuchaj, bo zobaczymy, jak to teraz wygląda.
Ona jest po prostu no, przepiękna, większa niż tamta, co mam.
Tak, tak, bo to jest wieczorowa.
Inaczej jest zrobiona.
A pokaż
Tak,
No.
fajnie na ręce.
wieczorowa.
Do tej sukienki, nie? Bo właśnie dzisiaj w tej sukience pójdę od Nikola B. Na premierę Ministranci. Pokaż, co tam masz jeszcze, bo Mirelka jeszcze mi przywiozła pokazać, jakie ma smaczki tutaj różne.
Dobrze, pokażę akurat te, które robiłam do kolekcji Marioli Turbiasz, jakbyśmy na Zakopanem.
Mhm. Mariola, pozdrawiamy Cię.
Pozdrawiamy serdecznie.
No, pokaż.
Także tutaj upchałam. I zobacz, tu są też kryształy precjozy, one pięknie się mienią.
Jezu, też. No.
Jest na przykład, o, patrz, z kamieniem tutaj, to jest koral.
O kurczę, ale ładne. No.
Koral, do tego są zrobione kolczyki, zobacz.
Ale piękne.
I to było piękne takie kimono Mariolka zaprojektowała.
Niesamowite. Ale to masz w sprzedaży, to normalnie można kupić u ciebie.
Jeżeli chodzi...
Bo wiesz, tu zaraz moi królewscy się zaczną pytać.
<laughs> Kochani, moja biżuteria jest unikatowa.
Bo ja wiem, że...
To są pojedyncze egzemplarze. To jest jeden strzał i koniec. Natomiast ta jeszcze będzie szła w pokazach mody, więc na tą chwilę nie.
No.
Można zamawiać. Zobaczcie, tu jest kokardka na przykład w brąz.
Chyba że robimy licytację.
<laughs>
Zaczynamy od 5000.
To zrobisz inną.
Także
Bo...
Tak, no to też tak
zamiast na pokaz mody od
No.
jest, że mogę inno.
5000 możemy już tutaj licytację
No, o, zobacz, tu na
Jezu,
rozpocząć.
słońcu, bo teraz,
piękna też.
Pięknie, pięknie.
nie? Widać?
Mhm, widać wszystko.
Przepiękna.
Więc tu jest taka większa, to już jest, wiesz, wyjściowa.
O Jezu, jak się kupiec trafi, no to przecież sprzedasz, już nie przesadzaj.
Wyjściowa. No tak, no tak, zobacz.
Zrobisz inną. Ta jest unikatowa.
I do tego po prostu, do tego są...
I ta też jest do sprzedania, czy do pokazów mody? Do wszystkiego.
Zależy za ile. Kochanie.
Zależy za ile. Licytacja.
Przepiękna.
Jedna sztuka, drugiej nie będzie. Nie ma opcji, żeby taka była druga.
No właśnie. To nawet jak zrobisz do pokazu mody, to zrobisz coś innego, no.
O, zobacz. Tu jest...
Piękne.
Także,
Serduszka też jest modny element w tym sezonie.
a kobiety lubią zaszaleć, nie mieć tylko same, tylko jedne.
Tak. Moja przyjaciółka Sylwiunia mówi, że kobiety lubią brąz. To wzięłam.
No.
Sylwia, nie, Sylwia, teraz mówiłam o Sylwii, klientka, która trafiła do mnie z Twojego polecenia.
O.
Słuchajcie, to jest przygotowane dla niej. Ja dzisiaj wysyłam im postem.
Serdecznie pozdrawiam panią. Pamiętasz, jak pani ma na imię? Nie pamiętasz. No nie szkodzi, ale bardzo serdecznie pozdrawiamy.
Przepraszam. Przesympatyczna, przesympatyczna pani. Zażyczyła sobie właśnie w kolorze brązowym, więc zrobiłam brązową.
Piękne.
I tak podpatrzyła u mnie na stronie pierścionek, więc zrobiłam jeszcze jej pierścioneczek.
Słuchajcie, a ja się...
Aż sama jestem w szoku, że tak fajnie wyszedł.
Piękne. A ja się tak bardzo cieszę, że oglądacie te moje filmiki, że wysyłacie Mirelce zdjęcia też moje, że tak właśnie też chcecie takie coś jak ja mam.
Nie? O.
Super, bardzo Wam dziękuję, moi królewscy. A to już...
Jeszcze szybciutko.
Ale w kolejnym już
No,
Ale to już w
odcinku.
dobra, dobra.
kolejnym odcinku, bo już nie zdążymy.
Bo ja myślałam, że ten.
Kolejny odcinek.